Elo, siemaneczko, widzowie, to znowu ja, a dzisiaj gramy w nową gierkę od Supercella, czyli Squad Busters. Teraz zaczynamy. Co to? Okej. Wybieram Colta. O, gemy, gemy są, gemy są. Dobra. O, gemy, gemy, gemy. Dobra. Idziemy od razu sobie zakupić. Jesteśmy na pierwszym miejscu. Kupimy, weźmiemy sobie o tego. Dobra. Jo, gemy,
Nine players remaining.
Dobra. A nie mogę zrobić. Jesteśmy dalej na pierwszym miejscu. Jest, jest.
Eight players remaining.
Okej, nie ma go. Tu. Okej, bierzemy to. Dalej jesteśmy na pierwszym miejscu. Oj, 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 oj.
2 minutes left.
Mamy gema.
Seven players remaining.
Oj, oj. Widzowie, źle, źle, źle.
Six players remaining.
Dobra. Oj, za darmo, za darmo, za darmo. Biorę, biorę, biorę. Szybko i biorę tego. Dobra. Teraz my tu jesteśmy. Czekamy, aż gemiki wypadną. Dobra. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, dobra, 2, 1. Dobra, mamy gemiki, mamy gemiki, mamy gemiki.
Five players remaining.
Dobra, dobra, dobra. Na razie jesteśmy na pierwszym miejscu, widzowie.
30 seconds left.
Dobra. Jesteśmy cały czas na pierwszym miejscu. Zbieramy, zbieramy! Dobrze, dobrze, dobrze.
10, 9,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i wygrana!
6,
Mamy to, widzowie! Wygraliśmy rundkę. Mamy wygraną.
Spectacular win.
Uuu, dużo, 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 dużo. O, widzowie, będziemy otwierać skrzyneczkę Squad Busters. No super. Otwieramy zwykła, zwykła, aj. Rzadka! Co się tutaj stało? Nie wiem, czy rzadka to jest dobra, ale no.
New character.
Nowa postać! Mamy to, widzowie! Mamy nową postać! Dobra. Teraz sobie tutaj, o. Możemy sobie rzeczy poodbierać. Dobra. Dobrze, dobrze. Chwila, widzowie, bo ja tutaj trochę też nie ogarniam na razie. Nie mogę go ulepszyć. Jego również nie mogę. A Colta mogę? Nie. Dobra. A więc tak. Aktualności, dobra, nieważne. A więc gramy następną rundkę. Podwójny kłopot? Dobra, ja tutaj wybieram Colta. Dobra. Dwóch Coltów, co jest?
Dwie, sorki, widzowie. Pyk. Bierzemy sobie El Primo. Mamy... Ej, mamy bardzo dobry skład. Mamy bardzo dobry skład, widzowie. Tam jest za 15 monet. My mamy dopiero 6 monet. O, to sobie weźmiemy, zagarniemy. Ło, cię kręcę, panie. Co to jest za... Ojej. Dobra. Dobra, uciekamy. O, tutaj mamy bombę. Dobra. Musimy troszeczkę kaski nazbierać. O, jesteśmy na szóstym miejscu. Słabo, widzowie, słabo. Słabo nam idzie. Dobra, mamy 17 monet. Idziemy, idziemy kupować, idziemy kupować. Dobra, bierzemy tego. I szukamy drzewa jakiegoś. Szukamy drzewa, szukamy drzewa. Pyk, szybko. Tu są jakieś drzewa? Nie. Są gemy, są gemy, są gemy. Jest, dobra. Jest drzewo, mamy drzewo, widzowie, mamy drzewo. Dobra.
9 players remaining.
O kurczę. Musimy też patrzeć na tą tam na środku.
2 minutes.
Dobra. Dobra, bierzemy to. Jesteśmy na piątym miejscu, widzowie. O, tu jeszcze darmowe gemiki są. Dobra. O kurczę, mają mocny skład. Tu jeszcze drzewko. Szybko, szybko drzewko. Dobra, mamy tu. Dobra. Bomba znowu. Dobra. Biegniemy tu.
8 players remaining.
O, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobra, będą wypadać gemy, widzowie. Ale ciężko, Jezu. Ale ciężko, ale ciężko. Nie, tylko sam El Primo mi został. Szybko, szybko do skrzyneczki. Pyk. Bierzemy tego rzadkiego.
Dobra.
Seven players remaining.
Aj, niestety nie udało nam się, widzowie. A więc no, niestety. Zajęliśmy 18. miejsce i mamy skrzyneczkę chyba. Tak, mamy skrzyneczkę, tylko trzy. Zwykły. Uwaga. O! Ulepszenie. Dobrze. Super. Dobra. Klikamy tu i odbieramy monetki. Dobra. I tak, tutaj jeszcze postacie. Nie tu. O, on. Aha, nie mogę go na razie jeszcze ulepszyć. Dobra. Dobra. A więc dzięki za oglądanie. Nara. Piu!